Czego unikać w biznesie? To, co Wam mogę powiedzieć po 25 już latach jakiejś tam przedsiębiorczości, bo nigdy dla nikogo nie pracowałem. Jedynie jak byłem niepełnoletni, no to tam prace takie remontowe i tak dalej. Ale to później po 18 roku życia od początku robiłem tylko na siebie. Po prostu od zera zakładałem firmę, czy inwestycje były finansowe na giełdzie, ale nie o tym. Czego unikać? Tego, co w życiu. Nieuczciwych, zakłamanych skurwysynów. Bo inaczej się tego nie da nazwać. Te dusze, które no niestety są zabłąkane. Ludzi, którzy nie potrafią w inny sposób zarobić, jak knując intrygi, oszukując, byle tylko wyruchać cię i zabrać ci środki lub twoją pracę. To jest przepierdolone. Tak tracisz masę energii, ja tak straciłem masę lat i kupę pieniędzy, ale taka jest droga. Taka jest droga, jeżeli jest się naiwnym, <laughs> no tak, nieodpowiednio przygotowanym, ufa się innym, bo do życia podchodzi się uczciwie i zakłada się, że wszyscy tak będą grać, ale no niestety, zwłaszcza powyżej jakichś tam kwot, jak to się mówi, powyżej $1 miliona nie ma się przyjaciół w biznesie i taka jest prawda. Oczywiście zdarzają się jakieś przypadki, ale to sporadycznie. Niestety, każdy wtedy zagarnia pod siebie. I tyle. Dlatego unikaj takich osób. Czasami lepiej robić coś dłużej lub czegoś nie zrobić, niż wejść w takie środowisko, bo można się kurwa nigdy nie wydostać. Narobić sobie kurwa masę długów, problemów i kurwa historię taką, że już nie pójdziecie dalej. Nie każdy kurwa ma takie jaja, żeby wyjść kurwa jak ja i to jeszcze publicznie i powiedzieć, pomimo że się nabroiło kurwa, różne rzeczy zrobiło nie tak i powiedzieć jak jest. Do tego trzeba mieć odwagę, do tego trzeba dorosnąć. Ale pamiętajcie, w biznesie nie da się robić biznesu bez ludzi. Biznes jest dla ludzi i z ludźmi. Ale najtrudniejsi to są też tutaj ludzie w tej całej zabawie. Ale bez nich też nic nie zrobimy. Powodzenia.